Przejście Lewisa Hamiltona do Ferrari było jednym z najbardziej gorących tematów minionego roku. Podobnie będzie w przyszłym sezonie. Jego dyspozycja w czerwonym samochodzie będzie tym, co skupi uwagę absolutnie wszystkich. Czego możemy się spodziewać i czy wszystko zależy od kierowcy? O tym dopiero za chwilę, dlatego polecam nie oddalać się od odbiorników. Zostańcie ze mną. Jest środa, 1 stycznia, Daniel Biały, Echa Padoku. Współpraca Hamiltona z Ferrari będzie prawdopodobnie jego ostatnim tańcem w Formule 1. Będzie to też w pewnym sensie spełnienie marzeń chyba wszystkich kibiców Formuły 1, niezależnie od sympatii co do zespołu czy co do kierowcy. Wszyscy czujemy, że dzieje się coś niezwykłego, co może napisać zupełnie nowy rozdział w historii tego sportu. Celowo użyłem słowa czujemy, bo to wszystko działo się i dzieje się jakby na emocjach. Historyczna stajnia i jeden z najlepszych, jak nie najlepszy kierowca w całej historii Formuły 1 spotykają się razem, by coś udowodnić, by razem zrobić coś wielkiego. Takie momenty poruszają niezależnie od dyscypliny. Ale co mówi głowa? Czy takie połączenie automatycznie gwarantuje sukces? Na początek mądre głowy i dwie wypowiedzi z ostatnich dni. Eddie Jordan uważa, że John Elkann musiał mieć kamienie w głowie. To jest dokładny cytat, decydując się na wysadzenie Sainza i zatrudnienie Lewisa Hamiltona. Po słowach Hamiltona, że ten nie jest już wystarczająco szybki, Lewis rzeczywiście coś takiego powiedział po kwalifikacjach w Katarze. Eddie zasugerował, że Ferrari powinno poszukać sposobu na rozwiązanie kontraktu podpisanego z Brytyjczykiem. To się oczywiście nie wydarzy. Eddie Jordan znany jest z tego, że ma cięty język, lubi kontrowersje, ale w tych jego słowach jest na pewno cień rozsądku, jakiejś prawdy, która się tutaj wyłania. To jego doświadczenie, znajomość świata Formuły 1 od lat na pewno coś tu przemyca. Jordan uważa, że Sainz, który nadal nie do końca rozumie powody tego, że został odstawiony, że został wymieniony na Lewisa Hamiltona, poradziłby sobie zdecydowanie lepiej. Co do Carlosa, polecam Wam jego materiał z pożegnania się z Ferrari, nagrany na torze Fiorano, kiedy to Carlos był dla swojego ojca, Sainza seniora, niejako mentorem, niejako osobą, która wprowadza go do świata Formuły 1 za kółko bolidu Formuły 1 zespołu Ferrari. Fantastyczny materiał, sporo emocji, sporo obaw samego Carlosa Juniora o to, jak sobie tato poradzi w tym samochodzie. Finalnie obeszło się bez jakichkolwiek problemów, a na końcu tego materiału możecie zauważyć, że inżynierowie Ferrari kręcą głowami, nie dowierzając, co Carlos Sainz senior robi w tym samochodzie. W końcówce miał urywać na torze Fiorano pełne sekundy, mimo że na początku był bardzo ostrożny, żeby nie doszło do jakiejkolwiek kolizji, jakiegokolwiek uszkodzenia tego samochodu. Świetny materiał, jeszcze raz Wam go polecam. A wracając do wypowiedzi, w podobnym tonie do Ediego Jordana wypowiedział się Lucas Di Grassi. Hamilton jest za drogi, za stary i najlepsze lata ma już za sobą.
Jego obecność w Maranello nie poprawi wyników sportowych, a jedynie przełoży się na kwestie marketingowe. Ferrari nie potrzebowało nowego kierowcy, potrzebowało ciut lepszego, ciut szybszego samochodu i patrząc na ten sezon, który za nami, rzeczywiście Ferrari punktowało bardzo regularnie. W pierwszej i w drugiej połowie sezonu brakowało niewiele, żeby dobrać się do tego tytułu mistrzowskiego, żeby złapać McLarena. Niewiele, ale tak naprawdę wiele. Wybrałem te dwie wypowiedzi, bo pojawiły się w zasadzie w tym samym czasie i dały mi trochę do myślenia, bo rzeczywiście był we mnie ten zachwyt, te emocje związane z tym, że Hamilton trafi do Ferrari, że dzieje się coś nowego, coś, na co wszyscy czekaliśmy, czego sobie wszyscy życzyliśmy. Oprócz wieku i czystej prędkości, o czym wspominają obaj panowie, dorzuciłbym jeszcze jeden element. Jest to wejście w zupełnie nowe środowisko, bardzo specyficzne środowisko Ferrari, o czym wiemy, świata polityki, tej religii związanej z rywalizacją w Formule 1. Lewis wchodzi do zespołu, którym od lat trzęsie najpierw książę, a teraz król Karol. To nie wyniki sportowe tak naprawdę decydowało o tym, który z tych kierowców został w samochodzie, ale jakaś taka sympatia do Charlesa Leclerca i być może te wcześniejsze powiązania z obecnym szefem zespołu Ferrari. Lewis wchodzi do świata mocno podszytego emocjami włoskich kibiców, również włoskich inżynierów. Te emocje są odczuwalne, przekładają się na to, jak wygląda praca w fabryce. To wszystko jest ze sobą bezpośrednio powiązane. Zespołu chwiejnego i bardzo krytycznego. Chodzi o krytykę, która pojawia się pod kątem tego kochanego, ale czasem nienawidzonego przez kibiców zespołu Ferrari. To wszystko jest na ostrzu noża. Przypomnijcie sobie wybrane chociażby wydanie przeglądu włoskiej prasy, kiedy włoskiemu zespołowi nie szło. Tam była krytyka w czystej postaci. Kibice, dziennikarze stają po tej samej stronie, stają tak jakby po drugiej stronie barykady i rzucają absolutnie wszystko, co znajdą pod nogami. Na to wszystko musi być gotowy Lewis Hamilton, który wchodzi do świata, w którym nikt nie może być większy niż Ferrari. No i tutaj mamy takie porównanie z tym światem w Mercedesie, bo właśnie w Mercedesie wszystko było szyte pod Lewisa Hamiltona, łącznie nawet z tym, jak wygląda malowanie samochodu, te wszystkie akcje wokół Lewisa Hamiltona. Mercedes szedł w to w ciemno, bo wiedział, że tego Lewis potrzebuje. Lewis potrzebuje takiej współpracy wokół jego osoby i spełniania tych jego, nazwijmy to, zachcianek. W Ferrari nie wiem, czy taka sytuacja będzie miała miejsce. Lewis kręcił tym zespołem, miał za sobą Toto Wolffa, a mimo tego młody, gniewny i popełniający od czasu do czasu proste błędy, nadal popełniający te błędy George Russell zdążył się porozpychać łokciami i być tym, który ciągnął zespół w tym ostatnim czasie, w trudnych momentach. Nawet jeżeli z jego strony Ze strony byłego kierowcy Williamsa była to wyrachowana gra. Tą grę ostatnio zdekodował bardzo fajnie Max Verstappen, przedstawiając to, jak wyglądała ta sytuacja w pokoju sędziowskim. To zespół to kupił. Zespół kupił George'a Russella i powoli zaczął przesuwać ten ciężar uwagi właśnie na tego młodego kierowcę, ale również sportowo, biorąc pod uwagę doświadczenie i sukcesy, Lewis powinien nakryć Russella czapką od pierwszego do trzeciego sezonu, kiedy ze sobą współpracowali, a tego nie zrobił. Zobaczmy, jak te 3 lata rywalizacji w Mercedesie wyglądają w liczbach. Zobaczcie, jeżeli chodzi o zwycięstwa, 3 po stronie Russella, 2 po stronie Hamiltona. Podia, no tutaj Lewis 20 kontra 14, to jest pewna jakość Lewisa Hamiltona, jeżeli chodzi o rywalizację w niedzielę. Miejsca w top 5 40 do 37, tutaj bardzo podobnie, ale okrążenia na prowadzeniu 243 Russella kontra 90 Lewisa Hamiltona. Punkty tutaj jest prawie równo, 2 punkty na korzyść Lewisa Hamiltona, więc wychodzi to doświadczenie, to dowożenie punktów, co jest problemem George'a Russella, co było i nadal zdaje się być problemem George'a Russella. Średnia pozycja na mecie, tutaj mamy 5,13 George Russell, 5,19. Pominąłem ukończone wyścigi w punktach 60 do 58. Jakość Lewisa Hamiltona tutaj się pojawia. Wygrane pojedynki wyścigowe 20 do 20, 28 do 27, wygrane kwalifikacje 39 do 29. No i tutaj, kiedy chodzi o ten pik możliwości, kiedy chodzi o tą czystą prędkość, George Russell zdaje się mieć przewagę nad Lewisem Hamiltonem. Na tym etapie już tak jest i stąd przełożenie na pole position 5 do 1 po stronie George'a Russella. Starty z pierwszego rzędu 12 do 3 i średnia pozycja w kwalifikacjach 6,01 George Russell, 7,15 Lewis Hamilton. Tutaj mamy potwierdzenie tego, że George Russell częściej był na świeczniku w trakcie tych trzech ostatnich lat rywalizacji, tych 3 lat współpracy z Mercedesem, rywalizacji z Lewisem Hamiltonem. To on robił te wyniki, które szły w nagłówkach. Lewis dowoził w niedzielę punktowo, zdaje się być podobnie, ale Russell ma tą przewagę, tego pazura, sobotniego być może pazura, tego, że potrafi błysnąć, a tego błysku Lewisowi Hamiltonowi zabrakło. Tego zęba, tego jednego zęba już jakby Lewisowi Hamiltonowi brakowało w rywalizacji z George'em Russellem, ale ostatni wyścig pokazał różnicę właśnie w niedzielę, różnicę jakości, kiedy bierzemy pod uwagę tą umiejętność posługiwania się samochodem na dłuższym dystansie. Lewis był u siebie w trakcie tych 3 lat rywalizacji, miał za sobą zespół, który był obudowany wokół niego.
A teraz znajdzie się w zupełnie obcym świecie, choć trzeba uczciwie dodać, że to on w trakcie tych 3 lat, szczególnie w pierwszym sezonie tej nowej ery, brał na siebie większość prac rozwojowych. To on czasem brał kilka dodatkowych kilogramów do samochodu w postaci aparatury pomiarowej czy eksperymentalnych części. To się działo, ale mimo wszystko 2 z 3 sezonów przegrał z młodym Brytem, o którym jeszcze niedawno mówiono, że musi się wjeździć. To nie jest najlepsze świadectwo, najlepsza laurka dla Lewisa Hamiltona w tym momencie przejścia z Mercedesa do Ferrari, ale to już się wydarzyło. Była mowa o eksperymentalnych częściach w Mercedesie. Części też są ważnym elementem tej nowej konstrukcji zespołu Ferrari, bo ten nowy samochód Ferrari, który nosi roboczą nazwę Projekt 677, ma mieć w sobie mniej niż 1% elementów zeszłorocznej konstrukcji. Loic Serra, który prowadzi te prace rozwojowe, miał zacząć od białej kartki, szykując coś, co włoskie media już jakiś czas temu nazwały samochodem dla Hamiltona. O tym był konkretny materiał, link gdzieś na górze znajdziecie do tego materiału. Nie dajcie się jednak nabrać, bo włoscy inżynierowie Ferrari nie mają i nie mieli prawa wiedzieć, jaki samochód leży Lewisowi Hamiltonowi, bo Lewis nie spędził ani minuty do tej pory w symulatorze, co dopiero w samochodzie zespołu Ferrari. Taka okazja pojawi się wkrótce. W ciągu 2 czy 3 tygodni na torze Fiorano są planowane testy z wykorzystaniem historycznego samochodu. Będzie tam Lewis Hamilton, więc to będzie pierwsza okazja, żeby dostać informację zwrotną, żeby wiedzieć rzeczywiście, jaki samochód leży Lewisowi, na co trzeba zwracać uwagę i co najważniejsze, jaka jest różnica w odczuciach między Lewisem a Charlesem Leclerciem, wokół którego ten nowy samochód został uszyty. To jego informacja zwrotna była przede wszystkim brana pod uwagę. Przyszłoroczny samochód ma być bardzo racjonalną koncepcją, będącą złożeniem tego, co dobre wypracowali u siebie oraz tak zwanego must have tej nowej ery, o którym mówił Adrian Newey w niedawnym wywiadzie podczas prezentacji RB17. Link do tego materiału też znajdziecie gdzieś tutaj i w opisie do tego filmu. Polecam tym, którzy nie widzieli. Pull rod z przodu ma pozwolić na lepsze zarządzanie przepływem wokół wlotu kanałów biegnących pod podłogą, podobnie jak zmiana rozstawu osi. Bardziej kompaktowa skrzynia ma pozwolić na lepsze wykorzystanie powierzchni, w której znajduje się dyfuzor. Stabilny przepływ powietrza, stabilny docisk to jest klucz. I właśnie te dwa elementy są tutaj konieczne, żeby je dograć, żeby pracowały maksimum swojego przekroju, żeby to wszystko było odpowiednio poukładane. Lepsze upakowanie elementów układu chłodzenia to więcej możliwości do poprowadzenia tej linii nadwozia. Tutaj jest pewna dowolność czy wolność w pracy dla aerodynamików. Jedynie geometria tylnego zawieszenia ma pozostać niezmieniona, bo ona pozwoliła zrobić ogromny krok, jeżeli chodzi o opanowanie zużycia opon. Rzeczywiście Ferrari zrobiło ten krok w ostatnim czasie. To była ich siła, to pozwoliło na stabilizację tych wyników, na tak równą jazdę w pierwszej i w drugiej części sezonu. Brakło tylko wydajności, brakło tego, żeby zerwać trochę tego dystansu do McLarena. Teoretycznie mamy przepis na szybki samochód obecnej ery ścigania i wierzę, że w symulatorze również może wyglądać to bardzo dobrze, ale dwa ostatnie lata pokazały, że bardziej niż kiedykolwiek chodzi o małe detale, o niuanse, jeżeli chodzi o te nowe konstrukcje. Boleśnie przekonał się o tym chociażby Aston Martin. Szło, szło i nagle spadło, nie byli w stanie się podnieść. Po drugiej stronie jest McLaren, który według niektórych do dzisiaj nie wie do końca, dlaczego dyspozycja samochodu jest taka dobra, ale myślę, że tamte prace, kolejne obszary brane pod uwagę dały o sobie znać, dały dobry efekt, że efekt przyziemienia i towarzyszące mu skutki uboczne są trudne do zasymulowania. To wiemy właśnie z tych ostatnich miesięcy rywalizacji na torze i dopiero właśnie ten tor jest tym ostatecznym weryfikatorem. Tak zawsze było, ale teraz to jest szczególnie ważne. Nigdy chyba nie było tak, że te wyniki w symulatorach, jeżeli one nawet dobrze pracowały, dawały dobre wyniki, nie różniły się od tego, co można zaobserwować na torze. Te niedoskonałości tych narzędzi wychodziły, szczególnie jeżeli chodzi o efekt przyziemienia, jeżeli chodzi o porpoising, jeżeli chodzi o bouncing. Tutaj zadziałało doświadczenie Adriana Newey'a, bo on zaczynał rywalizację w Formule 1 jako inżynier, kiedy te efekty były jeszcze zauważalne, były zauważalne mechanicznie, były zauważalne organoleptycznie. On wiedział, że one wystąpią, mimo że narzędzia tego nie pokazywały, potrafił się do tego dostosować. Jestem bardzo ciekaw Waszego zdania, jeżeli chodzi o to, jak będzie wyglądała ta przyszłość Lewisa Hamiltona z Ferrari, jak będzie wyglądał ten pierwszy sezon. Zapraszam do sekcji komentarzy, spróbujcie wytypować, jak to wszystko może wyglądać, czy Lewis będzie przed Charlesem Leclerciem, jaki duży dystans może być między nimi i czy Ferrari tym nowym samochodem będzie w stanie powalczyć o tytuł mistrzowski, czy to będzie kolejny rok Ferrari, o tym przekonamy się wkrótce. Tymczasem pozostaje mi Wam życzyć, biorąc pod uwagę dzień, w którym nagrywam ten materiał, wszystkiego co najlepsze, ogromnych emocji, jeżeli chodzi o rywalizację w Formule 1. Te na szczęście nam się zapowiadają, stawka jest bardzo wyrównana, a prywatnie wielu sukcesów, by ten rok był lepszy i byście Wy na końcu tego roku mogli powiedzieć, ja też przez ten rok ciężkiej pracy stałem się lepszą osobą. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Sobie życzę wielu takich spotkań jak dzisiaj w zbliżającym się roku, żebyśmy się spotykali jak najczęściej, siadali wspólnie do tej formułowej telenoweli. Postaram się dostarczyć Wam ciekawych materiałów. Tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za ten poprzedni rok. No i zapraszam na kolejne wydania magazynu Echa Padoku.